Siemaneczko, z Toruński Maniak, jesteśmy na Gagarina 138, mam tutaj oto takiego niemarka z 2004 roku.
Czwartego. No.
Taki dość stary niemark.
Niestety.
Niestety, chociaż no nie da się, bo to jest od tego.
Albo nie. Nie, bo będzie trochę
No będzie hałasowało, bo tu hałasuje, więc sobie nie klikaj.
No.
Tutaj są dane, tutaj numer do konserwatora.
No.
Tak cała winda się prezentuje.
Nie jest zbyt dobre.
Znaczy nie jest zbyt dobra, ale jest lepsza niż te windy na dworcu głównym.
Albo na...
Siemaneczko.
Albo ten lift serwisy to samo mówię.
No właśnie.
Już czasem. To już jest no, to już nudne.
Serwisy to już gówno. Te nowe oczywiście, nie?
To nie jest nudne bynajmniej.
To nie jest aż tak nudne, nie? Dobra. A czasu.
To ja zrobiłem.
No ale i te... A to ty? Spoko. Dobra. Taki oto przycisk.
Dobra. No dobra, idziemy do drugiej windy.
Lecimy do klatki obok. Jeździ oto taka podobna winda, tylko ta się różni tym, że ma wyświetlacz osobno i przycisk. To jest dość ciekawe.
Fajnie.
Dość ciekawe to jest.
Może być.
No, może być.
Ale gdzie lift serwis już nie lecę.
No. To prawda, zgodzę się.
Kurde, przyjechało tu.
Odjechała? Co?
Stoi, stoi tu.
Co mówisz?
Ale jakby na przeciwwagę.
Nie stoi, bo jest na zero.
Czekajcie, bo...
Na zero jest.
Dobra, zaraz do was wrócę, widzowie. A, bo w sumie dojdzie to.
No.
Okej, jesteśmy, winda już.
Jeszcze jest na ósmym piętrze.
No.
Ten oto niemark.
Włącz.
Ciekawo zacząłem pięter. Kiedyś były takie na Bubinkowie.
Ja?
Koleżanki mojej babci. O, ja wcisnąć?
Jo. Rozpekuj. Nie bo.
Nie ma do zamykania.
Nie ma, jest firanka.
No. Tam ponoć odmalowali, wiesz?
Oho.
Bo to miejski MKM mi mówił, którego pozdrawiam na odcinku.
No. A jo, to jest ta?
Tak, to jest ta chyba, bo jest nowo pomalowana, widzę, nie ma malowania, nie?
I czuć, nie?
I czuć, to prawda.
To jest ta.
Kamera, oświetlenie. Szkoda, że te lampy nie działają chyba.
To już się zepsułem.
Pewnie się zepsuły już dawno. Siemanczko znów.
Mam leda małego tylko.
No.
No. Nie pytajcie, czemu mam leda.
No.
Każdy już wie. Kurwa.
O kurde, jest na czwartym. Ktoś zatrzymał nas, ale numer.
A nie wytyfy.
Nikogo nie ma.
Może ktoś zrezygnował.
Nie, może ktoś znowu, nie wiadomo.
Falownika no nie ma.
No.
Poczułeś?
No nie ma falownika.
Jak wyruszyło?
To prawda.
Już myślałem, że się znowu zatrzymała tak dziwnie.
Mhm.
Kurwa. Kurwa.
Dobra. Jesteśmy na parterze.
Otwieraj. Jedne drzwi.
Ja mogę.
No mocno.
No.
Dzięki za.
Dzięki za oglądanie. Dziękuję i pozdrawiam cały TikTok.